Ile? K***a, to co ty robiłeś z tym dyskiem?
Tu auto jest, ja po nie pójdę.
Weź, no.
Niby coś siedzi, czy się zdaje?
No sprawdź.
Zero, dead.
Nice.
Co ty robisz?
Trzech, trzech, trzech!
Co to jest? Co to jest? Co jest?
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Gdzie jest szef? Bo go nie widzę.
Idź do niego. Idź do niego.
Ja Zebo, zebo! Rozpierdalator trzy tysiące? Zobacz, k***a, jak se szef idzie.
Ja nie mogę, bo mi się śmiać chce przez niego, nie mogę się skupić.
Dobra, gościu. Najlepsza pozycja ever, człowieku.
Chodź, weźcie do, do siebie.
Ja sobie tak wygrywam, nie? Żartowałem! Dobrze, zajebiste to było.
Box!
Nie obchodzi mnie to.
Dead.
Dobry, dobry, dobry. Go. Idźcie do siebie. Macie... No, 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 Jeszcze, jeszcze,
Ja się leczę. Masz biga? Pod górkę, chodź lewo.
No to buduj!
Nie to lewo, nie to lewo, kurwa, to prawo.
Nie to lewo twoje, ty.
Kazi plecy.
Dobra, k***a, side jump nie wszedł. Ja pierdolę.
Zamknij mordę, bo nie mogę.
Eee, czemu nie mówisz, że ty masz
Znowu?
Eddie.
Jezus.
No i chciałem to trzy czeku. Nie jestem tak kurwa dobry czeku w tą grę, nie?
Ale to tam trzy jeszcze. No,
Tylko ja se k***a autem ci zrotuję na wsteczny.
Ja nie mogłem ze śmiechu przez niego.
Szef, szef, zaraz zaraz
Ja nie mogłem ze śmiechu przez niego.
Ja se autem.
Ej, Kasi, Kasi, zobacz ty, Kasi.
Co? Ready, no ready, bo czasu nie ma, ready. No nie widzę nic, bo metal mi zasłania, no nie widzę nic, bo metal mi zasłania, jak mam go zabić? Co to było? Co to było? Ja się pytam. Przez trzy sekundy durne czekam i nie widzę chłopa, bo mi metal zasłania.
Dobrze, masz prezencik, se prezent pod kolano.
Właśnie wiem, no.
Co?
A prezentem nie trafił w boksa. Jeden
Tak? Co? Dostaję przez ścianę chyba. Co? Ej, odkryłem... Co? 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 Boksuję? Zboksowany? Ale kurde shiton, człowieku. Nie? Chodź, boksie! Ale go! Ale człowieku! A, let's go!
Ale patrz, ja odcinam to, patrz.
No i uciekaj.
<laughs> Nie widzę.
Nie, zakradają się. Nie widzę, ale dobra. Ale ja ale, ale oni nie umieją budować nawet, stary, takie coś.
Nie Ja wiesz co, tylko, wiesz co, usłyszałem tylko... <laughs> Nie mogę.
<laughs> Ej, a to w ogóle co to jest? To jest inny team?
Nie. Tak, kolejny team. Ej, ja nie mogę być Adam zabrał. To są telefony!
No mówię ci, stary.
Typek na telefonie mnie z, z pleców zabił. Telefony zshitonowały ich. Mobile Dial, Mobile D R, Mobile Adam. Mnie z pleców
Ej, bo oni są tak słabi, stary, to jest hit po prostu. Poczekaj, trzy mecze mamy.
Gość pleców nie umie rzucić.
Dobra, robimy comebacka, zobacz.
Moment, kiedy Kazama umiera.
Ej, ale nie ma... sto procent to było.
Za drzwiami.
Co jest? Co to było, stary? Obaj tak stanęliście i tak patrzycie na siebie, co jest grane?
No.
No stary, co jest? Jak to możliwe? sto sześćdziesiąt sześć dostałeś? Nie no, P M jest lepszy. Nie, ty mi trafiałeś same głowy, czy jak?
Nie, w ciało, wszystko.
<laughs> A trzydzieści H P! Jaka małpa, ale małpę grałem! Ale małpę grałem! Ale to dobre było, stary. Ja co chwilę skakałem, oni nie wiedzieli, co się dzieje. Ale pięknie.
Na mnie zostało to. Nie ma skrzynki.
Jeszcze żyje? czterdzieści osiem dostał ode mnie.
Nie dostałem broni żadnej.
Myślę.
Nie dostałem broni.
Dead, dead, dead!
Nice, ale ja nie mam broni.
Miałem jeden H P równe! Jeden równe w heaven!
Passmark ogólnie? No to pięćdziesiąt siedem procent. A co C P U Mark? Co to ma tak mało? Czemu to jest tak mało?
pięćdziesiąt dziewięć procent.
Co jest tak mało na nim?
No, no może jest wyeksploatowany przez to stałe gigaherce, czy coś takiego.
No mój ma osiemdziesiąt dziewięć na przykład.
Nie no, reklamację zaraz do nich k***a zgłaszam, nie? Ten procesor ma trzy miesiące, człowieku, i na max zablokowanych gigaherca działa od miesiąca tylko. Ty, no teraz to się zmartwiłem, kurwa, nie? Ja jutro, jutro do nich dzwonię, do s***ów i się pytam, co to ma być, nie? Że procesor po trzech, po trzech miesiącach jest gorzej niż, kurwa, nie wiem, cokolwiek, nie? Bo to chodzi o żywotność, że on ma pięćdziesiąt dziewięć procent żywotności, nie?
Nie, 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 nie że żywotność, że wynik ma, że wynik ma lepszy od pięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi.
Czy nie? Czy jak to działa? Dobra, myślałem, że to chodzi o jego żywotność, nie? Tam kur...
Nie, no nie, spokojnie.
Dobra, to znaczy, że okazuje się, że jest git po prostu proces.
No jest delikatnie poniżej średniej.
Ty już mnie żeś przestraszył, że on działa, że jest rozjebany w czterdziestu procentach prawie, nie?
Nie, no nie.
Jezus, człowieku, ja chciałem do nich dzwonić się pruć, nie? Żeś mnie obstraszył tutaj. Bo
Bo ja mam tysiąc godzin na przykład.
ja mam siedem tysięcy sto pięć godzin na dysku C, a na dysku D osiem i pół koła.
To ja największy grinder jestem.
Ty, weź najedź na tą myszką i nie zjeżdżaj z tego. Na te trzy tysiące trzydzieści dwa koła godzin.
No.
trzy lata, dwieście czterdzieści dwa dni.
Ja pier...
Jakim cudem mój dysk ma niecały rok i jest bardziej ujebany niż jego? Jak to jest możliwe? Czy ta gierka nie ma tyle lat?
pięć tysięcy sto szesnaście razy włączyłeś ten dysk. Ja pier... Co ja widzę?
Ilość włączeń dysku. No ja mam tak, dziesięć tysięcy razy, a w pracy to jest osiem tysięcy czterysta, na dysku C to jest pięć.
Ile? Kurwa, to co ty robiłeś z tym dyskiem?
Włączał kompa i wyłączał.